Ale ty masz silną psychikę.
Zajebiście silną. Zawsze patrzę w oczy, kiedy z kimś rozmawiam. Nigdy nie wykonuję niepotrzebnych ruchów. Wystarczy mi pierwszych 10 słów, 5 pierwszych gestów, jakiegokolwiek koleżki i już wiem, że w jego psychice czai się strach. On jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki. A wiesz dlaczego? Dlatego, że jego słaba psychika już wysłała mu maila do naciągającej kupy, że spotkanie jest w spodniach.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
Wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Marcin, czy możesz powiedzieć, co wydarzyło się po tym, jak wyszedłeś już z ringu i kierowałeś się w stronę szatni? Podobno zaszło tam do jakiegoś zajścia i doszło do jakichś rękoczynów.
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa masz robić, co? Słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Nie pamiętam.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Jebane leśne dziadki,